Już jesteśmy po raz kolejny.
I już. Z rozpuszczalnikiem tym razem.
Tak, zabijemy się na żywo.
Na milion subów rozpuszczam włosy.
Sara, ty masz co rozpuścić?
Ale chodziło, że
Wiem. Wiem.
to, to jest, nie, nie, nie,
Ma, na milion subów to ty możesz się ściąć na łyso. <laughs>
to jest napazdana.
Tak.
Te, te, te rozpuszczanie włosów było takie ala śmieszkujący youtuber, który żyga na każdym nagraniu.
Sara, bądź pozdrowiona. Dobra.
Ale fajnie montuje, ale żyga na każdym nagraniu.
Ej, ej, ale co gramy?
Grę.
Ale co?
Tą samą, bo nie umiemy kurwa przejść jednej mapy.
Bo się... Gówno tnie. Znaczy, to nie...
Bo, bo, bo Bambi sram.
Nie, to nie... <laughs> No tak, bo tak to się nie tnie.
Czemu nas to bawi, bo to nie jest zabawne, to jest w ogóle takie niszowe, jeżeli chodzi o humor.
Po prostu jesteśmy żałosne i, i nas śmieszy tylko...
Ale
Nie wiem, co nas śmieszy, ale...
wiesz, co mnie śmieszy?
Ale teraz, no...
Sterowniki A M D, które mam w laptopie.
Fajnie.
<laughs> To było takie zabawne! Nie wiem, mi się to wydaje śmieszne.
Nie.
Nie?
Nie.
Nie? Wiesz, wiesz, co, wiesz, co będzie śmieszne?
Nie. No.
Jak skończysz jak pani Teresa.
Nie!
<laughs> To będzie, będzie śmieszne.
<laughs> Nie! Nie.
Pani Teresa z Kalkuty.
Nie.
Chodź, idziemy. Na hama.
Idę.
Dobra.
Krzysiu!
Ale robimy to po cichu.
Usiądź normalnie. Co?
Po cichu robimy, ale... Alienku. Robimy to po cichu.
Je. Azmusiu, kurde.
Nie mogę.
<laughs> Azmusiu.
<laughs>
Nie mogę. Czekaj, jak to miało być tam na tamtym niby kanale S A D?
Rak.
Nie. Jak ty miałaś być? Jaką nazwę miałaś mieć?
Nie powiem ci.
Coś na E. Az, Ezmo. <laughs>
Elmo! <laughs>
A ja była tak. O Boże.
Jak to się nazywa? Elmo?
O Jezus, to jest bez sensu. O Boże.
Przynajmniej rozmawiamy.
Co, co?
Może nie na temat. Przecież to jest takie przykre, bo jak my byśmy miały komentować grę, to takie, to takie korojo. To jest takie, dobra, idę. On już nie żyje.
Nie idę.
Ola, przyszli.
Nie idę.
Przyszli.
Dobra, idę. Nie idę.
Przyszli.
Weź.
Zabij ich. Przeładowuję. Tak by, tak by było, gdybyśmy gra, e, komentowały jak rojo.
Uwaga, on, on biegnie zgwałcić.
To jest tak...
O Jezus! O Jezus! Co on robi?
Nie umiem wymyślać wierszyków. Nie wymyśliła coś jak rojo.
Nie, nie, nie kopiuj.
Tak? Nie kopiuj.
No.
Mhm. A kto chce bluzę Gargamelka? Mhm.
No co? Fajna jest. A, a, a kto sobie kupił wansy po mnie?
Mam typek. Jak wansy, ty kurwa masz jakieś zabytki na nogach, a ty mówisz, że ja wansy po tobie kupuję.
Zostaw moje fa fansy. One są zabytkowo fajne.
Ciekawe co samo. No ale to kupię sobie taką samą bluzę jak ja.
No i co z tego? Innej nie było.
Tak, nie wiem, to w tym sklepie o nazwie Krop wcale nie ma innych ubrań.
<gasps> Cicho!
A, ona nie żyje.
<laughs> Jak to się już wyglądało? O Jezus. Hmm. <laughs> Ja nie mogę.
Ten uczuć, gdy na, na chama odzywasz się do nauczycielki i tak zginiesz.
Obecna. <laughs>
<laughs> Co ty kurwa mówisz? Jedynkę siadaj.
O Jezu. O Boże.
<laughs> Ola, spadam.
Znowu nie...
<laughs> Jesteś.
Nie wyszło ci coś. Jezu, znowu. Dobra, idziemy. Ojeju. Ja chcę pircia, no.
Taka bardzo fajna gra Fear Online, której już nie ma, a mamy w nią trzysta godzin i nazywam się bardzo śmiesznie po moim bracie.
To jest Tony. I sami.
Jak pisałaś X, to tam serduszka były. I tam pisaliśmy, pisaliśmy po angielsku, ale ten angielski tak, tak, tak hulał, że zamiast I can't, czyli że nie mogę, to pisał się I didn't, bo taki mieliśmy czas na angielskim, no super, a I didn't to w ogóle co innego znaczy.
To się wyda.
To jest, nie, nie, nie pamiętam jaki to jest czas, ale to było świetne.
O Jezu.
I didn't, tak, tak.
Ja przepraszam z góry, że ten odcinek jest taki nudny. Może się polepszy, może nie. Ale nie mówię, że ten odcinek się polepszy, bo to i tak jest do dupy. <laughs>
Odcinek.
To jest, to, to jest coś zapoznawcze.
To jest kurwa serial.
<laughs> Trudne ja. Dlaczego to szpital?
Ukryty szpital. To jest Breaking Bad, to się nie zna.
Co? Mam trzy.
Nie wiesz, co ja mam koło siebie.
Mam trzy punkty, jak to?
Ja też. Tylko nie wpychaj mnie, kurwa, w H P.
No, no, no dawaj.
Wpychniesz mnie w atak, no. Ja wrobię się. Wziąłem dwa w H P.
Ja też. Wykowcia atom.
Gdzie, gdzie tu jest amunicja?
Nie ma.
Aha. Aha, fajnie. Ty schodzisz na dół, bo ty sobie tam lepiej radzisz niż ja.
Bo ja nie jestem takim niedorozwojem jak ty.
Nie jesteś niedorozwojem jak ja.
No, jestem mniejszym.
Ja. Aha.
No co?
A w ogóle za to aha jest ban na hajsach. Taka aha napiszesz pod postem.
A, aha.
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 Biegnij tam, ja, ja już spadłam. Ja nie mogę.
Przestałam sobie radzić, dlatego zaczęłam się gracząć.
Ja. Bo, bo pan sram.
Tak bandy sram. To wszystko wina bandy sram.
Czemu mnie bawi taki niszowy humor?
<laughs>
To jest takie przykre. To jest bardziej srami się śmiejesz.
Ej no. Kondaria! Kondaria się nie chce zabić.
Koń Daria!
Korn.
Koń Daria!
Korndaria.
Nie, bo to jest takie nie fair, bo, bo ja jem Darię. Znaczy hot.
Ty kanibalu! <laughs> Powię- powiększyłaś, znaczy zwiększyłaś swój poziom kanibalizmu.
Tak, bo, bo jak jem skórki, to jestem kanibalem. No.
No.
No, no, no.
Ja jeszcze zrywam sobie jakby... To nieważne.
<laughs> Zrywam sobie. Nieważne, jakbyś kurde chciała, jakbyś za dużo powiedziała i się zawahała w środku. Ola, pomóż, bo ginę, Ola.
Nie mogę!
Gdzie na? Gdzie na? Gdzie na?
<laughs>
Gdzie na? Gdzie na nie żyje. Jeszcze mam spowolniony czas, a nie żyję.
Kurde! O Jezu, o Jezu!
Ja mam jedno życie. Jaką ja lamą jestem.
No.
A normalnie mi lepiej idzie.
Tak, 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 tak.
To jest, to jest nagranie wszystko. W ogóle się stresuję i
Tak, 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 tak.
strach.
Spokojnie, to, to pierwszy raz, który jest zrąbany, nieważne, może nas też polubi. A, pozdrawiam pierwszego korzonka.
A
Tak. <laughs>
pierwszy korzonek. On dostaje nominację i zostanie wpisany do opisu. Jako korzonek.
Tak. Pozdrawiam pierwszego korzonka.
Gdyby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to po prostu źle napisaliśmy trunk.
Ojej.
A, a trunk to oznacza babcia weszła. <laughs>
To oznacza babcia. Myślałam, że powiedziałaś zeszła. Kurde, myślałam, że powiedziałaś zeszła. O Jezu.
Pozdrawiam moją babcię, która wchodzi zawsze wszędzie. Co?
Pozdrawiam moją babcię.
Zawsze wszędzie. Zawsze będzie jak się wiadomo, że nieważne, mniejsza z tym.
Ojej.
Babcia jest właśnie...
Gdzie jest Julian?
Pozdrawiam rodziców i kurde,
Pozdrawiam Krzysia, bo pewnie to obejrzy.
pozdrawiam bab... pozdrawiam tatę i rodziców.
Tak.
Ta, taty i rodziców.
<laughs>
Pozdrawiam tatę i rodziców. Pozdrawiamy Darię, która tego nie obejrzy póki co.
Tam jest Alex,
O nie.
tam jest Alex, a Alex jest w sali samobójców.
Tu jest Alex.
No.
O, Je o Jezus! Jezus!
Mam gifa, jak się...
Weź tego bossa! Ode mnie! O Jezus!
Gdzie ty jesteś?
Zrespiłam się przy bosku.
Gosku. Go, gosku od razu.
No to nie jest Gosku. On nie jest w ogóle podobny do Gosku. Gosku nie ma mięśni. <laughs>
Tak lubi masło.
O nie.
A.
Oju. Nie weź. Znowu zaczyna ciąć. To wszystko przez niego.
Znowu będzie trzeba ciąć Julita.
Znowu będzie trzeba ciąć Julita.
Ale zrozumiałaś?
Nie. A, nie. A, nie wiem. <laughs> Nieważne.
No bo... No bo rączki, nóżki.
A, mm, a. <laughs> Tak zrozumiem.
Zrozumiałaś?
Tak zrozumiem.
Wow! Dobra, teraz nie podlinkuję jej tego filmu.
Run, Forest, run.
Nie wpychaj mnie w H P czy coś.
Kurde.
Idź stąd. Wziąłem jedno. Pierdol.
Wziąłem cztery.
<laughs> Cześć, tatuś. Wszyscy wejdą.
No cała rodzina się zbiera.
Tata, wiesz, że ja nagrywam? Znaczy, obcy subcie, pozdrawiam. No, wszystkie mamy multikon. Nieważne. Ola, mów coś, bo
Odpaliłam wszystko naraz.
<laughs> Ja tu czekam, ja tu ich słyszę, a tam ja wszystko, wszystkich, to jest super, Ola. Świetnie, żyjesz.
Ej, nie.
Ała!
Czemu nie mogę? Nic zrobić.
No masz downa.
Ty też i co?
Nie, bo ty wbiegłaś tam od razu.
<laughs>
A, weszłam w prąd!
Tak, kto tutaj ma downa? Sama siebie razisz.
Nadal. Era, rani sama siebie. Sala samobójców normalnie. Wbiegłam w
<laughs> Twoje zwłoki leżą.
prądzik.
Maczajmy zwłoki matki, w, znaczy zwłoki matki w martwe płodzie.
E, to, to, <laughs> ała! Ała! Jak to się nazywa? E, czekaj, e, herbata z prądem, o.
Zwłoki matki w płodzie.
Zwłoki matki. To Steve mi się przydał.
Tak. Kurde, dżem ze świnki.
Czekaj. Czekaj. Nie, nie mam. Nie mam pomysłu. Bo, bo nie wiem, co jest. Nie wiem. Jestem, wege, we, jestem weganem.
Dzisiaj wege, jutro homo. Chociaż... <laughs> Dobra, dam sobie spokój, już nie będę mówić. <laughs>
Ale o to mi chodziło, wiesz?
Ale jeszcze wege nie.
Ola, Ola,
Tak?
ale popatrz na mnie. Patrz mi prosto w oczy.
Uszy? <laughs>
<laughs>
Co?
Chodź tu, podejdź tu. Patrz mi prosto w oczy.
No.
<laughs> Ty wyglądasz jak kret. Bo ty mi się nie patrzysz w oczy. Ty się patrzysz w przód. Nie. Czekaj.
O ja!
Chodź tu, patrz. Chodź tu. Dlaczego mówisz mi takie rzeczy?
Patrzę w górę.
Dlaczego mówisz mi takie rzeczy?
Widzę twój hełm. Nie widzę oczu. Gdzie są twoje oczy? <laughs> Bron... Brązowe są.
Już chodź.
Sara, kiedy... czemu masz zarost? <laughs> Sara! Czemu? Sara! No wiesz co?
Nie mam zaraz.
Masz. Masz.
Mam włosy.
Też mam wąsy. O Jezus, to razi!
No, to rezi, zostaw! To ja będą nawiązania do wszystkich youtuberów normalnie. Naprawdę!
No, to takie no, oglądałyście się youtuberów i teraz same nagrywacie, bo chcecie.
YouTuberów!
YouTube, you, dobra, daj, dali gamera. Gej, gejmena znaczy się.
Gejmen. Ej, czekaj. E, wiesz, jakie są pomysły e, Little Monster dziewięćdziesiąt osiem?
Nie.
Dechy. Nie wiem, czy wiesz, o co chodzi. Wiesz?
Zrozumiałam.
Dobra. Dobra. Chodź, mój towarzyszu. Nie biegnij tak szybko. Chodź, mój towarzyszu.
Jestem twoim mema, memiarzem.
Wymiarzy.
Mem, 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 dobre pomarańczowe.
Tego pomarańczowe. Jeden wielki świat to e, teatr cierpienia i porażek.
Ej, chodź, lecimy razem.
Chodź. Trzy, cztery.
Trzy, dwa, trzy. O tak!
<laughs> Pasja. Dobra, już nie zdążę chyba. Zdążę. W ogóle...
No, i kto schodzi na dół?
A.
W powietrzu.
Piotruś pan.
Dan, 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 dan.
Re, re, Reto!
Jezus, nie, pożygnę zaraz.
<laughs>
<laughs>
Jehowa się nienawidzi. Nie, nie!
Nie, pewnie tak, bo wierzę w Boga. Wierz w Jehową.
Ja, cho- ja chodzę na te zebrania.
A ja, a, a, a ja nie.
Znikaj!
Ej.
No.
Ja, o!
Gdzie jesteś?
O nie, o nie, o nie, o nie!
Marcin! Marcin! Gdzie jesteś? Marcin. Dobra, tutaj. Ej, wiesz, co mi się przypomniało?
Nie wiem.
Telefony. To takie... <laughs> Ży żyjesz jeszcze? Tak. Je jesteś tam? Tak. Jak ma na imię twój pies? Mówiłam przecież!
Okej.
Nie wiem, o co mi chodzi.
Nie wiem.
O te telefony ratunkowe, co były. Co ta pani przecież...
A. Czemu nie mogę strzelać?
Jak ma na imię twój pies? Liza! Nie wiem czemu...
To nie było śmieszne, to było biedne. Zaraz padnę. Co mnie zabiło, no?
Jak ma na imię twój pies? Liza!
Nie mogę. To to nie było zabawne, ta dziewczynka była biedna.
Ale to była Liza.
No i co z tego, no? Weź się pozabijaj! Kurde.
Umarła.
Dzięki, Sara. To w ogóle sensu nie ma, przynajmniej dalej do szkoły.
Te kącity ci wróciły, no.
Kurde, polska Conchita.
Michał już padł.
Jezu. Nie, bo Karolek. Karolek jest lepszy. Lepszy.
Dobrze, a więc mogę się w stu procentach skupić na rozmowie?
Fajnie. Dzięki.
Proszę. Ola, masz ładne dredy.
To są warkoczyki, dał, nie?
To są dredy.
Warkoczyki. Dobra, nie trafiam w niego. Mam zeza.
Wiesz, no właśnie.
Nie, to nie ma sensu.
O matko.
To nie jest tak, jak było w planach. To jest wręcz odwrotnie.
Liza.
Larisa. Nie, no tego, tutaj to już nie dam rady, bo to tutaj wcześniej zginęłaś.
No ale ja, ja ginę wszędzie. Na zakręcie. Ro robisz mi za zakręt.
Fajnie, że nie mogę broni zmienić. <laughs> A. Dobra. Sercia.
Słucham?
Patrz to.
Nie mogę, czekaj, patrz. A.
Ale nie widzisz?
Co, co mam widzieć? Bo ja nie, nie wiem, o co, nie wiem, co mam widzieć.
A to nie widzisz nic? Aha.
No widzę. Spadałaś.
Ja nie mogę. Mm, Nie, nie, to nie ma sensu, naprawdę. I tak, i tak to wstawimy, żeby było po prostu.
To się mija z sensem. O kurwa. O.
No bo cztery suby za nic to, to sensu nie ma. Więc niech sobie to będzie.
Dobra, tylko już.
Tak, tak, dzięku, dziękujemy.
To, to kończymy. Reto.
Nie, tako. Fifi.
Reto, Fifi, Queba, Ombre.
Fifi, Fifi. Kubuś. Dobra, cześć.
Czekaj, wymieńmy jeszcze paru raperów, żeby było, że się znamy.
K H na B Facebooku.
Pan, o matko, żygnę.
<laughs> Dobra, słonik.
Dobra, to...
Mózg z mackami.
Dobra, już, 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 Ola, już, już.
No, dobrze, cześć.